Wielki świat małych istot. Jasnota purpurowa oraz biała stanowią podstawową roślinę pożytkową trzmiela rudego. Odławiać należy jedynie powolne, czyli wolno poruszające się matki, które nie zbierają pyłku, lub te latające nisko nad ziemią, szukające miejsca na założenie gniazda. Te z obnóżami pyłkowymi złożyły już jaja i są niezdatne dla naszej hodowli. Aby uniknąć zebrania matki po inicjacji, należy odławiać je nie później niż do połowy kwietnia. Pudełka inicjacyjne powinny mieć rozmiar dna około dziesięć na dziesięć centymetrów. Dno należy wyłożyć grubym, nietoksycznym kartonem. Każde pudełko musi posiadać pojemnik z trzydziestoprocentowym roztworem cukru oraz małym otworem przy dnie oraz pojemnik na świeży lub w najgorszym wypadku świeżo mrożony pyłek. Do tak przygotowanych pojemników wpuszczamy po dwie matki, a pojemniki umieszczamy w całkowicie ciemnym pomieszczeniu o temperaturze około trzydziestu stopni Celsjusza i wilgotności względnej wyższej niż osiemdziesiąt procent. Po okresie około trzech do czterech dni młode królowe zaczynają wydzielać wosk i ogrzewać karton, szykując się do złożenia jaj. Odwłoki królowych wyraźnie się powiększają. Jedna z pary staje się dominująca i w końcu składa pakiet kilku jaj, pokrywając go brązowym woskiem, podczas gdy druga zostaje zepchnięta na bok i nie uczestniczy zwykle w rozwoju kolonii. Należy w tym momencie przełożyć zdominowane królowe do kolejnych pojemników i tak jak poprzednio z takich królowych tworzymy pary. W znacznej większości któraś matka z tak utworzonej drugorzędnej pary stanie się znów dominatorką i złoży jaja. Matki ogrzewają je, a po wylęgnięciu się larw budują kieszonki woskowe, do których regularnie należy podawać obnóża pyłkowe. Duże pudełko z pyłkiem można wtedy już usunąć. Matka nie potrafi karmić larw pyłkiem z miejsca innego niż kieszonki pyłkowe. Po miesiącu od umieszczenia królowych w pudełkach pojawiają się pierwsze robotnice, a matka składa kolejne pakiety jaj tuż przed ich wygryzieniem się.
Się wystraszyła już. Pchnąłeś? A oddychasz?
Nie, nie.
Ja oddycham w drugą stronę.
Poczuła oddech mój?
Mhm. Się wystraszyła.
A czemu ona nie odleci?
Bo to jest jej gniazdo. Po pojawieniu się pierwszej robotnicy gniazdo należy wyciąć wraz z kawałkiem kartonu i przełożyć do ostatecznego ulika. Trzeba pamiętać o napełnieniu dzbanka na nektar roztworem cukru oraz kieszonek woskowych pyłkiem. Jeśli dzbanka matka nie zbudowała, trzeba nakleić na karton za pomocą wosku sztuczną miseczkę matecznikową pszczoły miodnej. Sprawdza się bardzo dobrze. Tak przygotowane gniazdo przykrywamy watą dla lepszej termoregulacji i wpuszczamy przez otwór wylotowy ulika matkę. Po chwili wchodzi i zajmuje się gniazdem. Ulik należy umieścić w miejscu ciepłym, ale nie nasłonecznionym. Przed ulem umieszczamy poidełko z roztworem cukru. Podnosi to znacząco szansę matki na dokończenie wychowu pierwszego pokolenia robotnic. Jest to okres krytyczny rozwoju kolonii. Przestraszona matka przy pierwszym locie orientacyjnym już nigdy nie odnajdzie drogi do ula, a larwy zginą z głodu. Jednak gdy już choć raz powróci z lotu, to możemy być pewni, że nie zabłądzi ponownie. Na dworze ul należy zabezpieczyć przed dostępem mrówek.
Znakiem, że hodowla odniosła sukces, jest powracająca z obnóżami pyłkowymi matka, a później również robotnice. Około siedemdziesiąt procent matek trzmiela rudego składa jaja w takich warunkach. Udaje się zwykle wyprowadzić około pięćdziesiąt procent gniazd. W naturalnych warunkach sukces młodych matek osiąga znacznie mniej niż dziesięć procent.